Witam. To niestety kolejny nudny film na tym kanale. Cóż, takie życie. Czasami po prostu klikasz i mówisz tak. Wybuchy, fajerwerki. Rzadko, ale czasem. A to jest ten na odwrót, że będę sobie siedział i będę mówił bardziej o tym, no nie wiem, bardziej będzie o zarabianiu pieniędzy niż o takim przesunęli skrzynkę na Daście dwa, więc to jest coś, co raczej mniej ludzi interesuje. Więc rynek Steam. Rynek Steam to jest miejsce, które jakby zawrzeć na jakimś wykresie, bo to by wyglądało plus minus tak. To by plus minus był rynek Steam. No tylko kwestia jest tego typu, że pomimo tego, że rynek Steam realnie wygląda tak, to każdy dołek i każda górka jest, że tak to ujmę, dosyć mocno e, udowodniona, w sensie jest powiedziane plus minus z czego to wynika. Niektóre rzeczy akurat trzeba przyznać, że są trochę z pizdy i niektóre rzeczy troszeczkę e, zaklinają rzeczywistość i są takie na zasadzie, że aha, o co chodzi. Niektóre są troszeczkę bardziej czytelne i są takie a, to dlatego i tak dalej. Także o tym dziś film. O tym wykresiku śmiesznym, który trzasnąłem przed chwilą. Na początku małpa. Strona do wpłacania itemów. Mm, w sumie, jak to powiedzieć? Do, no, sobie wymieniajcie tak, żeby było się opłacało. Jak macie pieniądze na małpie i chcecie, żeby wam się maksymalnie opłacało, to napiszcie do mnie. I ja wtedy wam wyślę takie itemy, żeby wam się opłacało. I wy sobie wtedy wyszukacie na tej małpie i sprawdzicie, czy wam się opłaca. Za pomocą mózgu swojego ocenicie, czy warto to ro- robić, czy nie warto tego robić. No. Proszę się tak zachowywać. Albo samemu tego szukać. A K Uncharted. Scout y, Fever Dream. Y, nie wiem, tu macie itemy takie, które ja na przykład wyciągam. Proszę się zapoznać z tym. Niektóre z nich już są takie, o, ale były fajne. O, Scout Abyss. Chociaż może już chyba podrożał. Dobra, nie będę przedłużał. O, Franklin to ważny skin. Bardzo. To bardzo profitowy. X-Ray F N. Dobra, są takie skiny. No. Także tak. Ja ogólnie rzecz biorąc, jeżeli o mnie chodzi, o czym w ogóle jest ten film? Z rynkiem czy przeciwko rynkowi? Powiedzmy, że mamy ten taki wykres. Wiadomo, że on jest źle narysowany, bo jest taki, ale jakby pół, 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 pół. Rozumiecie, o co chodzi. I w momencie, kiedy byśmy sobie zrobili takiego scrolla, takiego, tak, tylko mi się tak nie chce akurat, bo to bez sensu trochę, yy, po prostu narysuję tak jakby tak.
O. I to będzie powiedzmy mega, mega, mega przyskrolowane do... Yy, no to chodzi o to, że... Bo dajmy jeszcze, że to będzie tak. O. Zawsze ty znajdujesz się w jakimś punkcie czasu. To jest niestety problem, że za każdym razem, kiedy musisz podejmować jakąś decyzję i to jest cała linia, powiedzmy, że tu między tym a tym punktem, tak jakby między tymi punktami jest jakieś dwadzieścia procent różnicy. To tak samo jak możemy sobie wziąć chociażby, tak żeby na szybki przykład to zrobić, żeby się z tym nie pierdzielić jakoś głupio. Co mi, co było takim... A, Emphorosaurus, no właśnie, no to w sumie najlepszy. M cztery. O, Emphorosaurus to będzie jakiś fajny przykład w sumie, dobrze to pokazujący. O właśnie. Tak, i w zasadzie jakby było troszeczkę więcej, to by można było więcej kontekstu do tego dodać, ale mam nadzieję jakby, że ten obrazek jakby, że uwierzycie mi w to, że... No może to jakby tak zrobię. No, to, to jakby widzicie, to, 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 to wygląda niemal identycznie do tego, co tu narysowałem, nie? Chodzi o to, że osoba, która będzie grała... Czym się w ogóle różni granie z rynkiem lub granie przeciwko rynkowi? Granie przeciwko rynkowi to jest jakby robienie takich transakcji, które z perspektywy działania rynku, na którym się znajdujesz, są irracjonalne. Tylko nie z perspektywy inwestowania na tym rynku, nie z perspektywy ogrywania tego rynku, nie z perspektywy zarabiania na tym rynku, tylko z perspektywy tego rynku. Czyli jeżeli coś spada, to ty kupujesz. To jest jakby to. I mm, jakby to jest granie przeciwko rynkowi. Z mojego punktu widzenia. Po prostu. Czyli robisz coś na odwrót do tego, co jakby mówi rynek. Rynek mówi, o panika, koniec świata i tak dalej. Ty wtedy robisz, a to sobie teraz kupię. No nie? I tak dalej. No i jakby problem w tym <laughs> podejściu jest tego typu, że nie wiesz do końca, kiedy zawsze będzie dołek. No bo w momencie, kiedy to się... Teraz łatwo mówić, nie? E, jakby dopóki nie masz ram czasowych, e, w które opa- e, tak jakby w których ustawione są dane wydarzenia, czyli na przykład Steam Decka, no to jest jakby creme de la creme dla inwestora na Steamie. Trzeba przyznać, że jakby Steam Deck to jest po prostu jakby ruda złota, jeżeli chodzi o właśnie to inwestowanie. To jest po prostu jakby, mówię, creme de la creme. Jest jedenasty, koniec Steam Decka, mówisz, to jest najniższy moment, let's go, nie? Tak jakby to, to dopóki nie masz czegoś takiego powiedzianego, że w tym i w tym dniu, w tym i w tym dniu będzie najtaniej, no to tak naprawdę musisz strzelać w to, co to jest najtańsze, co to jest najdroższe. No to, to tak samo jak na dużej ilości itemów po prostu community się nieco powywalało. No i yy, o to właśnie chodzi, że to jest problem. Dlatego ja nie proponuję grać przeciwko rynkowi. Dla mnie granie przeciwko rynkowi w takiej normalnej sytuacji, w której rynek po prostu zalicza jakiś odpływ, nie wiem, jest to takie może trochę zbyt śmiałe, jeżeli chodzi o agresywne granie przeciwko rynkowi, bo jakby <laughs> każdy, kto inwestuje, każdy, kto próbuje zarobić, każdy, kto to robi i-, e, racjonalnie, będzie to do tego dążył, nie? Jakby celem jest zagranie perfekcyjnie przeciwko. Jakby to jest to, chcesz sprzedać w najwyższym momencie i kupić w najniższym. To jest, to jest cel. Tylko chodzi mi o to, że jakby drogą według mnie do tego celu jest na przykład to, aby, yy, że tak to ujmę, grać z rynkiem. W sensie, i to, to jest ciekawe, ponieważ według mojej teorii, według tego, jak ja bym się zachował i według tego, jak ja bym grał, no to jeżeli mamy powiedzmy taki wykres, o, i ja zdaję sobie sprawę z tego, że tu jest dołek, no tak, tak po prostu informacyjnie mi to siedzi, nie? jedenasty mówię dołek. To tak mi się po prostu wydawało. Zachęcam do zobaczenia filmów z jedenastego, dziesiątego, dziewiątego i tak dalej. To według mojej teorii zakupy powinieneś robić tak naprawdę od, od te, tego momentu, kiedy się zac-, zaczyna spadek. E, no co mi tu? E, halo, tak mi nie rób. E, od tego momentu, kiedy się zaczyna spadek, czyli jakoś odtąd do dotąd. To jest jakby moja teoria grania z rynkiem. To jest właśnie to, co ja nazywam graniem z rynkiem. Czyli rynek po prostu mówi, okej, rozpoczęło, rozpoczął się jakiś spadek, on jest jakby zawarty w jakiejś tam granicy, on jest gdzieś tam ułożony na tej osi, on jest jakoś tam ogłoszony ten spadek i ty będziesz grał od momentu, kiedy zaczęło spadać, przez, przechodząc przez dołek i, do, i w momencie, kiedy już zacznie rosnąć, to wtedy możesz nawet pokusić się o takie apogeum zagrania. W sensie o takie największe twoje zagrania, jakie w ogóle będą, e, po prostu miały miejsce. Że w momencie, kiedy już zacznie rosnąć, to wtedy już po prostu mówisz, to jest to. To jest to, tak jakby okej, jakby cały, cały ten paradygmat, który został rozegrany tu, zaczął się sprawdzać, okej, możemy wchodzić. I to jest jakby moja ta teoria. E, to jak ja to sobie różnicuję, po prostu. Czyli według jednej i drugiej teorii, znaczy jedna teoria będzie zakładała to, to, że nie da się ulokować całego kapitału tu i nie do końca jesteś przekonany, że to jest, e, najniższy moment. Druga teoria będzie mówiła, że jakby jest to możliwe i powinno się opierać tylko i wyłącznie na tym, co ci się wydaje, a nie patrzeć na to, co się dzieje. Jakby nie patrzysz na to, co się dzieje na rynku, nie patrzysz na to, co ci rynek mówi, nie patrzysz na feedback od rynku, Tylko patrzysz na to, jakby, jak ty to widzisz. Że masz w dupie ten rynek cały. Jakby w dupie masz jego wyniki, w dupie masz to, czy piętnaście itemów rośnie, czy dwadzieścia itemów rośnie, czy najważniejsze itemy rosną, czy Paryż, który był w dołku, odbija, czy on nie odbija. Jakby to masz w dupie, koncentrujesz się jakby na punkcie jednym rynku, punkt rynku jest najważniejszy, jakiś, do którego dążysz i jakby realizujesz ten punkt. Albo się uda, albo się nie uda. Przy czym jakby im więcej wiesz, tym prędzej się uda, nie? To, to jest jakby takie coś. Ja proponuję, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, jeżeli ja mam mówić, bo to jakby w sensie, jeżeli ja mam mówić, jeżeli ja miałbym powiedzieć, jakbym to rozgrywał, to bym zachęcał mocno do tego, żeby patrzeć na to, kiedy jest promocja na Steam Decki jakaś, kiedy w ogóle na przykład wychodzą nowe Steam Decki, kiedy są te rzeczy, które po prostu wyciągają te pieniądze. Są takie naturalne odpływy, no nie yy, Steam Summer Sale, właśnie tak jak było w tym momencie. Mm. A żeby grać w tą drugą stronę, żeby już nie kupować, tylko kiedy sprzedawać, to już bardziej mówię o takim rozglądaniu się po rynku, czyli aha, okej, mamy taki i taki item i on no nie rokuje najlepiej, okej, on, on przestał rosnąć. Na przykład Emphorosaurusy staną teraz w stagnacji na tydzień. To ja mówię, okej, dobra, jeden item stoi na tydzień, pora sprawdzić inne. No nie? I mamy nagle, ten item stoi w miejscu, ten item stoi w miejscu, ten item stoi w miejscu, ale dalej jesteśmy na jakby górce. Więc co robimy? No w mojej opinii, jeżeli nagle do, dojdziemy do takiej ściany, gdzie już ani grosz w górę, ani grosz w... a jak już coś, to grosz w dół, no to już raczej to jest ten moment, żeby to sprzedać po prostu, nie? I jakby ja nie mówię, ja nie szukam tu przesileń. Nie szukam Ja nie szukam tutaj tego najlepszego momentu. Ja nie wiem nawet, w jaki sposób miałoby to mieć miejsce, bo potrafię taki moment znaleźć yy, tak jakby w takim hypie spowodowanym nagłym czymś. Potrafię euforię tą chwilową jakoś. To, to się da zrobić jakby. Na przykład kiedy masz skrzynię załamania i ona niby została wyrzucona, tak naprawdę nie została. No to jakby złapanie euforii na tym, zrozumienie, kiedy można, kiedy nie można, to już sobie wycenisz jakby. Widziałeś, jak, jak były inne skrzynki wyceniane, wiesz, jak, jaki jest przemiał na tym i tak dalej. Euforia skrzyni kilowat. Oczywiście, wycenisz to, nie? Jakby wchodzi nowy update, oczywiście, że go wycenisz. O to chodzi. Te krótkie rzeczy da się wyceniać. Te, które na przykład są związane z tym, że nic się na rynku nie dzieje i to jest jakby największy event, są po prostu cięższe do wyceny i w nie się nie uda. Dlatego, yy, posiłkując się przykładem Emphorosaurusa, załóżmy taką sytuację, że Emphorosaurus jeszcze zrobi dwa złote, może nawet zrobi dwa zero pięć.
Taki wynik. Może nawet zrobi dwa piętnaście, dajmy na to. Chociaż tutaj już akurat jest to trochę odpłynięcie od rzeczywistości, ale dajmy nawet na to, że zrobi dwa dwadzieścia, nie? I będzie dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia, dwa piętnaście, dwa piętnaście, potem minie tydzień, będzie dwa piętnaście, potem będzie dwa trzynaście, nagle się liquidity zmniejszy o dwieście dziennie i tak dalej. I wtedy to sprzedaję. Ja, ja nie staram się powiedzieć, ok, irracjonalne jest y, dwa przecinek dwa, sprzedaję za dwa przecinek dwa. A ja też tak jeszcze, jeszcze inaczej robię, bo ja sprzedaję po takiej cenie, jaka jest dla mnie opłacalna. W sensie mnie nie interesuje, że to za chwilę może być po trzy złote. Ja sprzedaję po tyle, po ile mi się opłaca. Zawsze. Jakby nie interesuje mnie nic więcej, bo to jest kwestia już tylko i wyłącznie płynności. Im szybciej dostanę pieniądze, tym szybciej nimi obrócę, więc jakby yy, dla mnie jakby wzrost tej wartości, o ile nie jest taki pokroju pięciu, dziesięciu groszy, no to jest dla mnie wszystko jedno. Chociaż gdyby w jeden dzień miałbym jeden grosz, to pewnie bym je holdował dalej, nie? Ale to jest jakby też taka kolejna sfera, więc to też jakby gdybym miał to pokazać na wykresie, to bym powiedział, że kupujesz odtąd dotąd na przykład i sprzedajesz odtąd dotąd. Nie star- znaczy fajnie by było kupić tu i sprzedać tu, ale jest to mało realne. Jakby w tym chciałbym zawrzeć całą tę treść. Tak jakby. Może nie, że sprzedajesz odtąd dotąd, tylko może bardziej sprzedajesz na przykład odtąd dotąd, czy coś takiego. Sprzedajesz wtedy, kiedy zakupy stąd się zaczynają opłacać i jakby rozbijasz to na trochę dłuższy okres. To jest jakby moja metoda działania, ja tak robię. Eee, jakby testujemy sobie to. Działa, działa jak działa. W każdym razie na minus, na minus nie jestem. Yy, I też warto przy tym wiedzieć, gdzie i jak robić zakupy, żeby się to opłacało i po co się coś kupuje. To jest bardzo ważne. To na tyle. Yo.